Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. My dalej jesteśmy w Helsinkach, przyszliśmy na śniadanko do Starbucksa, bo tak jest najszybciej, wiadomo co tutaj jest. Akurat ze śniadaniami tutaj nie kombinujemy. No dzisiaj plan mamy dość luźny, pochodzimy sobie po mieście, e, może zrobimy jakiś mały shopping. E, I dzisiaj już wyjeżdżamy z Helsinek. Chłopcy z Braim zamówili sobie gorącą czekoladę, ale ona nazywa się Hot Fudge. Popatrzcie, jak pięknie wygląda. To jest Jokusia. Zaraz mu dam łyżeczkę i będzie jadł. Dla Jokusia ta czekolada jest trochę za gorąca, więc poprosiliśmy o mleko. Wleję mu tutaj do jego buteleczki. On bardzo lubi wypić sobie mleczko albo czy kakałko rano jak wstanie. A dzisiaj nie mogliśmy mu zrobić w hotelu, więc e, zrobimy w butelce tutaj w Starbucksie.
Mom, I wanna watch. Uh,
Hey. Do you want chocolate milk? Oh, here you go.
yeah, but
It's okay, I cleaned it up. It's yummy? Przyszliśmy właśnie teraz do atrakcji Flyover Helsinki and Finland.
I don't have to take one gas off.
Byliśmy w takim miejscu w Islandii i było świetnie.
Now take that one.
Tam nie można było niestety dla Was nic nagrać, a tutaj pan mi na chwilkę pozwolił. Nie będę za bardzo nagrywać filmu, bo będzie w trzy D i potrzeba okularów, ale...
Mom, nice.
Ale z chłopcami już tutaj siedzimy i czekamy. To jest atrakcja, gdzie zakładamy okulary, jest ekran i po prostu siedzenia, na których siedzimy, się ruszają, wieje wiatr, słychać muzykę, także wydaje mi się, że będzie wspaniale.
There's no person even.
Gotowi!
Um, you know all the seats are gonna be coming.
Ladies and gentlemen, welcome to Flying Cinema Tour. Our destination today is Finland, the land of a thousand lakes.
Oh my god! No!
Oh, you know that fight.
I'm gonna cry. Yeah! Wow!
My już wyszliśmy. Poszliśmy jeszcze na taką atrakcję z dinozaurami, która była szalona, ale co jest fajne w tych e, flyover Iceland czy Helsinki i pewnie większość, i pewnie każdy kraj takie swoje ma, to to, że na przykład prze-, wiecie, jak jesteście na czubku gór, to można poczuć śnieg na swojej twarzy. Jeżeli wieje wiatr czy pada deszcz, oni was sprayują wodą. To jest naprawdę wspaniałe przeżycie, e, zwłaszcza że wiecie, z góry ciężko zobaczyć Finlandię czy Islandię. I więc polecamy Flyover Helsinki, Flyover Finland, no i Flyover Iceland. Sure guys, you wanna go?
Yeah, Chucky went here last time.
We going. Ja ogólnie boję się takich rzeczy jak e, koła diabelskie i jak byliśmy na London Eye, no to jeszcze jakoś tam się prze... udałam przegadać, ale będzie ciężko na tym tutaj. Ale chłopcy się uparli, więc jak możemy nie iść?
This thing is
Oh my god. <laughs> Helgi, maybe you sit with me and...
Daddy was at the Choco.
Yeah, Helgi, you sit with me.
that we.
To byliśmy w London Eye, w Gdańsk.
I know, but I hate it anyways. I hate it anyways.
I teraz tu.
No, I love it.
You love it?
Yeah, I really hate it.
Because I am scared of heights.
<laughs>
<laughs> Your mommy's so upset because this is gonna be amazing.
It is already amazing.
Okay, I'm getting kind of sad.
Beautiful building.
O Jezus Maria Braja.
Is that a wheel?
Yeah. There's a beautiful building there.
That this thing if it has a wheel. Oh my god, I see a boat with
Oh wow.
Wow.
cars.
It's okay. It's going.
<laughs>
<laughs>
Okay, okay, okay! I'm okay!
It's okay.
Take a photo of the church behind you, honey.
It's just, it's okay.
Oh my.
It's going.
No, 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 I'm not walking.
Are you okay, honey?
Nie.
Czy wszystko jest dobrze?
Już idziemy na dół, ale powiem ci, że to nie było, to nie jest, this is better than London Eye.
Are we gonna go? I wanna
Tak?
Much better.
go there again.
I could go again, really, because it's fine.
It's okay. It's going down. It's going down.
I think after London Eye I'm like fine.
Yeah.
Jakoś, do you love it?
Hey, that's, that's it.
Yes.
Honey, I see the sun.
Yes.
So.
It's okay, hold my hand if you're scared.
No.
We can be scared together.
<laughs> I just get.
What?
Do you love it, Helgi?
Um, Mommy, you don't want to look behind you.
I love it. There's the window.
I'm not gonna look behind me.
Look behind you, look behind you. Why is there only one?
Ja mam lęk wysokości, więc będę patrzeć tutaj w obiektyw.
Mommy, look behind you.
No, honey, I'm not gonna get, I'm not gonna go for the trap again.
Now look at that boat.
Popatrzę sobie tutaj u was e, obiektyw, więc e, my już jedziemy trzeci raz tym
It's bigger, and then that boat.
I cannot you walk.
kołem i to jest wszystko e, tak jakby jeden przejazd.
I cannot walk.
Co, Michał?
Oh, oh.
Don't worry.
I agreed for one time.
Hold my.
Mamy taką tradycję, że gdy jesteśmy za granicą, to, to zawsze idziemy do sklepu Lego w danym mieście, w którym jesteśmy i kupujemy chłopcom jakieś fajne, e, jakiś fajny zestaw. E, chłopcy zazwyczaj mają budżet pięćdziesiąt euro lub pięćdziesiąt e, funtów, no i mogą sobie wybrać do tej ceny, co chcą.
Daddy, do you know how to...
Ja tutaj w Helsinkach sprawdzałam, że miał być jeden sklep, który e, sprzedaje tylko Lego, e, ale niestety przyjechaliśmy do niego dzisiaj taksówką i okazało się, że sklep upadł i był zamknięty, pomimo tego, że w internecie było napisane, że jest otwarty.
Oh my God! They broke, someone broke. Hey, Joe, that was mine!
Więc przyszliśmy do, więc przyszliśmy do takiego szwencji mencji centrum handlowego e, o nazwie Stockmann i tutaj e, na szóstym piętrze jest dział zabawkowy dla dzieci i chłopcy sobie właśnie teraz wybierają Lego.
No, I didn't make that, I made that. Mom, did you make this? I saw.
This one?
Mom, no, I want to soccer milk.
Podziwiam.
I not show this. Not the green one.
Okay, which one do you want? Okay.
Ale jak rozwozili się. W końcu jakieś miejsce, co można poleżeć, pooglądać sobie i być e, wygodnie.
Dzisiejszy dzień jakoś nie może się skończyć. Zgłodniliśmy, mamy jeszcze cztery godziny. Do... Przyszliśmy do takiej bawarskiej restauracji. Zamówiliśmy chłopcom sznycle. E, ja też sobie zamówiłam sznycla, Bryce sobie zamówiła steka, tak?
E, tomahawk świnia.
Tomahawks. Dobra? E, zakupy nam się super udały.
To je.
E, ja bardzo dziękuję mojemu mężowi za, ta, za to, jak bardzo mnie docenia. I ja jego też bardzo doceniam. E, tak wygląda szczęśliwe dziecko, które przed chwilą zasypiało. E, aż mi ślinka cieknie na tego sznycla, bo jest, wygląda pięknie. Um, opinie tej restauracji były takie mieszane, dlatego że mówili, że atmosfera jest super, ale jedzenie jest takie średnie, ale chłopcy wcinają, że aż im się ślinka cieknie. Tak. Ech. Po tej restauracji e, wracamy do hotelu, posiedzimy chwilę w lobby, e, bo odbierzemy bagaże i, i zam- będziemy zamawiać taksówkę. Już kończymy vloga. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie naszych vlogów e, podróżniczych z Helsinek i e, widzimy się we vlogmasie. Pa!